Po hejnale. Europa Środka.
Paweł Lekki, dzień dobry, witam Państwa. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej w ramach pomocy wojskowej udzielanej Ukrainie wysyłają jej sprzęt i amunicję, a także naprawiają uszkodzone w walkach uzbrojenie.
Realizujemy to tak, aby w żadnym stopniu bezpieczeństwo i stabilność wyposażenia wojsk Rzeczypospolitej nie była naruszona. Wręcz przeciwnie, już zaczęły spływać do nas dostawy supernowoczesnego, zupełnie nowego sprzętu z Korei Południowej.
Czechy zamierzają rozwijać współpracę wyszehradzką, ale w rozsądnych granicach. Tak zadeklarował premier Czech Petr Fiala.
Raczej nie uda nam się to, co było dla V4 istotne w przeszłości, czyli koordynacja w kwestiach polityki europejskiej i zagranicznej. Nie znaczy to jednak, że ten format jest przebrzmiały. Przeciwnie, chcemy go nadal rozwijać w rozsądnych granicach.
A jako że dziś Wielki Piątek, to z naszym gościem porozmawiamy o świętach wielkanocnych w naszym regionie Europy. Europa Środka po hejnale. Zapraszam. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej w ramach pomocy wojskowej udzielanej Ukrainie wysyłają jej sprzęt, w tym śmigłowce, myśliwce czy haubice. Reaktywują także produkcję amunicji artyleryjskiej oraz naprawiają uszkodzone w walkach uzbrojenie. Ten wysiłek regionu dostrzegł amerykański dziennik New York Times, który zwrócił uwagę, że uzbrojenie opracowane jeszcze w czasach sowieckich jest dla Ukrainy wciąż bardzo ważne. Jak to wygląda z bliska, Michał Strzałkowski.
Liderem pomocy wojskowej dla Ukrainy jest w naszym regionie Polska, która przekazała już władzom w Kijowie setki czołgów i bojowych wozów piechoty oraz dziesiątki samobieżnych armatohaubic Krab. W ostatnich tygodniach Warszawa przekazała także na Ukrainę pierwsze myśliwce MiG-29. Jak zapewniał we wczorajszym wywiadzie dla Polskiego Radia prezydent Andrzej Duda, przekazywanie uzbrojenia Ukrainie nie dzieje się kosztem bezpieczeństwa naszego kraju.
Realizujemy to tak, aby w żadnym stopniu bezpieczeństwo i stabilność wyposażenia wojsk Rzeczypospolitej nie była naruszona. Wręcz przeciwnie, już zaczęły spływać do nas dostawy supernowoczesnego, zupełnie nowego sprzętu z Korei Południowej. Przyszły już czołgi K2, przyszły armatohaubice K9. Będziemy mieli tego sprzętu przez najbliższe lata naprawdę bardzo dużo dostarczone.
Polska zakontraktowała już także amerykańskie czołgi Abrams i wieloprowadnicowe wyrzutnie rakietowe HIMARS, a także wielozadaniowe samoloty F-35. Ale nie tylko Warszawa, dozbrajając Ukrainę swoim starym sowieckim sprzętem, dokonuje wojskowego skoku technologicznego. Także Słowacja, która podarowała już Ukrainie czołgi, wozy opancerzone i armatohaubice samobieżne, przekazała swoje samoloty MiG-29. I również, jak informował słowacki minister obrony Jarosław Naď, to element unowocześniania własnych sił zbrojnych.
Zároveň
Potwierdzam, że za ten gest otrzymamy z Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju 200 milionów euro, ale jest też bilateralna oferta ze strony Stanów Zjednoczonych dotycząca konkretnego sprzętu wojskowego o wartości około 700 milionów dolarów.
Miliónov dolárov.
Wiadomo już, że chodzi w tym przypadku o 12 śmigłowców szturmowych Viper wraz z ich uzbrojeniem, wyposażeniem i szkoleniami dla załóg. Czołgi, wozy opancerzone i artylerię wysłały na Ukrainę także Czechy. Z kolei łączna pomoc wojskowa Litwy, Łotwy i Estonii przekroczyła już 1% całego PKB tych krajów. Wsparcie Ukrainy zaoferowały też Bułgaria i Rumunia. To w tych krajach remontowane są ukraińskie pojazdy bojowe. Oba te kraje zwiększyły też produkcję amunicji. Jak zauważa New York Times, sowiecki sprzęt wojskowy dalej jest dla Ukrainy kluczowy. Można go użyć niemal od razu, czyli bez dodatkowych szkoleń. Wśród krajów Europy Środkowo-Wschodniej wyróżniają się tylko Węgry. Nie tylko bowiem nie wsparły Ukrainy żadnym uzbrojeniem, ale również nie pozwoliły go przewozić przez swoje terytorium i przestrzeń powietrzną.
Program pierwszy Polskiego Radia.
Czechy zamierzają rozwijać współpracę wyszehradzką, ale w rozsądnych granicach, tak zadeklarował premier Czech Petr Fiala. Współpraca regionalna była jednym z głównych tematów czesko-słowackich konsultacji międzyrządowych, które odbyły się w tym tygodniu w Trenczynie. Korespondencja Wojciecha Stobby.
Do tradycji wspólnych posiedzeń rządów Czech i Słowacji powrócono po trzyletniej przerwie. Obaj premierzy Petr Fiala i Eduard Heger podkreślali ponadstandardowy poziom relacji sąsiedzkich, którym nie zaszkodził chociażby spór dotyczący nielegalnej migracji i przywrócenia przez rząd w Pradze na kilka miesięcy kontroli na granicy ze Słowacją. We wspólnym oświadczeniu premierzy Słowacji i Czech stwierdzili, że utrzymanie jedności Unii Europejskiej i NATO jest warunkiem wzmocnienia obronności Ukrainy. Czesi i Słowacy chcą rozwijać współpracę w przemyśle zbrojeniowym i w obronności. Premier Słowacji Eduard Heger zaoferował Czechom pomoc w przygotowaniach do podpisania umowy o współpracy obronnej z USA.
Sami sme si pred rokom túto cestu prešli a chcem vás veľmi povzbudiť, aby ste to urobili, pretože je to dôležité a chcem vás zároveň povzbudiť, aby ste sa nenechali vôbec odradiť.
Sami przeszliśmy przed rokiem tę drogę. Pragnę was zachęcić, żebyście to zrobili, bo to ważne. Niech was nie zniechęcają głosy powątpiewania.
Tu na Slovensku zaznievali hlasy, ktorí hovorili, že keď podpíšeme takúto dohodu, tak do pár týždňov navezú Američania na územie Slovenskej republiky jadrové zbrane a americkí vojaci budú znásilňovať slovenské ženy.
Tu na Słowacji niektórzy mówili, że gdy podpiszemy taką umowę, to w ciągu kilku tygodni Amerykanie przywiozą na nasze terytorium broń jądrową, a amerykańscy żołnierze będą gwałcić słowackie kobiety.
Dnes je rok potom a jasne sa ukázalo, že to boli čisté klamstvá.
Rok później wiemy jasno, że były to czyste kłamstwa. To właśnie walkę z dezinformacją obok współpracy w dziedzinach energetyki i gospodarki rządy obu państw traktują jako priorytet. Premier Czech Petr Fiala podkreślił potrzebę pogłębiania współpracy regionalnej.
Je zde řada formátů, které můžeme dobrým způsobem rozvíjet, V4, Slavkovský formát, to jsou shodou okolností, my budeme navazovat na slovenské předsednictví V4, chceme soustředit na konkrétní aktivity, projekty, možná to
Istnieje szereg formatów, które możemy w dobry sposób rozwijać, V4 czy format sławkowski. Tak się składa, że obu przewodniczy właśnie Słowacja. Będziemy do tego nawiązywać. Przewodnicząc Grupie Wyszehradzkiej chcemy skoncentrować się na konkretnych aktywnościach i projektach.
Może to pozwoli w pełni wykorzystać format V4.
Soustředění se na konkrétní projekty je ta cesta, jak ten formát V4 asi se nám nebude dařit.
Raczej nie uda nam się to, co było dla V4 istotne w przeszłości, czyli koordynacja w kwestiach polityki europejskiej i zagranicznej.
To, co kdysi v minulosti pro V4 bylo důležité, a to byla koordinace v otázkách evropské a zahraniční politiky, ale to neznamená, že ten formát je přežitý, naopak chceme ho dále v rozumných mezích rozvíjet.
Nie znaczy to jednak, że ten format jest przebrzmiały. Przeciwnie, chcemy go nadal rozwijać w rozsądnych granicach. Czechy obejmą roczne przewodnictwo w Grupie Wyszehradzkiej 1 lipca.
Proszę Państwa, Wielki Piątek, no to najwyższa pora, żebyśmy i w naszym magazynie o świętach porozmawiali. Pani Ewa Hangel, autorka publikacji o europejskich zwyczajach świąteczno-kulinarnych, jest naszym gościem. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
I tak się zastanawiam, gdyby Polak wybrał się na święta do Czech, na południe, no piękny kraj, blisko, dlaczego nie, albo kawałek dalej na Węgry, to czy bardzo by się zdziwił. U nas Wielki Tydzień wiadomo jak wygląda, w Czechach jest niezwykle, bo poza Niedzielą Palmową i Wielkim Piątkiem to każdy dzień ma swój kolor: niebieski, żółty, środa jest czarna, czwartek zielony, sobota biała, a na Węgrzech, gdyby tak Polak sobie wyjechał i pomyślał, a zrobię zakupy i przygotuję święta jeszcze w piątek, to by się oj niestety nie udało. Już dzień wolny.
Myślę, żeby się bardzo zdziwił, tak jest. Ustawowo od kilku lat już piątki są dniem wolnym od pracy. Wszyscy szykują się do Wielkanocy, jest to bardzo ważne święto. Natomiast co jest zadziwiające, jednak to my bardziej celebrujemy to święto w kościołach, natomiast na Węgrzech tylko część ludzi chodzi. Przede wszystkim święcić pokarmy, jak również mniej osób bierze udział w procesjach.
Ale to, co nas łączy, i no już zostańmy przy tych trzech krajach, Polaków, Czechów i Węgrów, to są oczywiście pisanki, to jest oczywiście święconka, ale tu jest też ciekawa rzecz, bo na Węgrzech specjalną rolę odgrywa chleb. Tu jest taka wiara, że on ma moc sprawczą, niezwykłą.
Zgadza się. Zgadza się. Chleb jest przygotowywany w piątek i wierzono, że zapach pieczonego chleba, zapach tego świeżego pieczywa obudzi Chrystusa. W związku z tym jest to taka tradycja, która jest nadal kultywowana w wielu rodzinach. Tego chleba się nie spożywa. On później przez rok ma pozostać w gospodarstwie i zapewnić błogosławieństwo domowi. Także jest to bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawy zwyczaj. No dobrze, a jeszcze poniedziałek, tak biegniemy, bo czasu mało, a poniedziałek wielkanocny u nas polewanie młodych panien wodą, żeby zapewnić im szczęście. W Czechach specjalne mężczyźni wytwarzają takie rózgi zdobione z młodych witek, ale bardzo delikatna chłosta w poniedziałek rano, taka symboliczna, również by zapewnić szczęście. A co na Węgrzech? Zostaniemy oblani perfumami?
Zgadza się, kiedyś wrzucano dziewczyny do potoków, żeby zapewnić im piękno. Natomiast obecnie są to perfumy i co ciekawe, dziewczyny w zamian obdarowują pisankami albo pieniędzmi.
O, bardzo pięknie. Za perfumy pieniądze. <laughs> Bardzo ładny obyczaj. To wesołych świąt.
Wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt życzymy. Pani Ewa Hangel, autorka publikacji o europejskich zwyczajach świątecznych, była naszym gościem. Pięknie dziękuję. Raz jeszcze zdrowych, wesołych świąt. No i to wszystko w magazynie Po hejnale. Paweł Lekki, kłaniam się Państwu.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Polskie Radio. Jedynka.